Gość Radia Jard.
Katarzyna Kozioł, dzień dobry. W maju obchodzimy Dzień Bibliotekarza i Bibliotek. Z tej okazji naszym gościem jest doktor Sebastian Kochaniec z działu metodycznego Książnicy Podlaskiej. W ostatnich dniach doktor Kochaniec zajął czwarte miejsce w ogólnopolskim konkursie Bibliotekarz roku dwa tysiące dwudziestego czwartego organizowanym przez Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich. Porozmawiamy dziś o pracy bibliotekarza, zmianach w podejściu do bibliotek, czytelnikach i codziennych zadaniach osób pracujących w tym zawodzie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Ogólnopolski konkurs Bibliotekarz roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, czwarte miejsce. Jak wyglądała droga do tego wyróżnienia?
A no można powiedzieć, że najgorsze miejsce dla sportowca, no nie? <laughs> Bo to już tuż, tuż za pudłem, tak, tuż za podium, ale bardzo blisko podium.
Tuż za pudłem.
Nie, dla mnie osobiście tak stricte to jest y, ogromny sukces. Tym bardziej, że y, on się zbiega też jakby no z tym, że, że zostałem jakby bibliotekarzem roku tutaj na województwo podlaskie, tak, bo, bo w tym konkursie każde województwo jakby wystawia swojego kandydata. Y, dla mnie osobiście to jest bardzo duże wyróżnienie, bardzo się z tego, z tego cieszę. Nawet nie ukrywam, że gdzieś tam cały czas to powoli tak do mnie w ogóle dociera jeszcze cały czas, no nie, bo bo właściwie właśnie główne, główne obchody Dnia Bibliotekarza i, i, i wręczanie jakby no, te, tego wyróżnienia, tak, to jeszcze przede mną. A jest to dla mnie, tak traktuję to, to troszeczkę osobiście, bo akurat w, w tym roku stuknie mi właściwie dekada w ogóle pracy jako bibliotekarz, tak, więc fajne, bardzo fajne podsumowanie tego, tego wszystkiego. No i nie ukrywam, fajne wyróżnienie, bo jednak sporo pracy to kosztowało, tak jak teraz się spojrzy na to, z czego, z czego to wynika, ale przede wszystkim cieszy mnie to, że jednak no, to, co uważałem za słuszne gdzieś tam w pracy takiej bibliotekarskiej, to co, to, co robiłem jako, jako bibliotekarz, że, że znalazło, znalazło uznanie nie tylko tutaj w regionie, ale, ale i w Polsce, tak? Myślę, że to też bardzo fajna promocja w ogóle całej naszej instytucji dla Książnicy Podlaskiej, że gdzieś tam cały czas kręcimy się wokół tego podium, tak? Bo pamiętam dwa lata temu jedna z koleżanek bodajże z Wiżajn też chyba miała czwarte miejsce w Polsce, więc no cały czas gdzieś tam się kręcimy wokół tego podium, może w końcu komuś uda się wskoczyć. Ja, ja oczywiście życzę, żeby na sam szczyt.
A jakie są dziś główne obszary działalności bibliotekarza?
Powiedziałbym, że multitasking to jest takie, takie słowo, przynajmniej ja tak na to patrzę, jeśli chodzi o pracę, pracę bibliotekarza, bo <laughs> no właśnie, bo, bo bibliotekarz dzisiaj jest osobą, która właściwie jest, powiedziałbym bardziej może takim animatorem czytelnictwa, może osobą właśnie związaną z promocją czytelnictwa i promocją instytucji, która, że tak powiem, to czytelnictwo dba o to czytelnictwo, kształtuje je, niż stricte jest taką osobą, którą kojarzymy gdzieś tam, tak, że no bibliotekarz to osoba, która powiedzmy nam, nie wiem, wypożycza nam książki, tak?
To podobnie jak w dziennikarstwie.
Dzisiaj właściwie do, do zadań bibliotekarza należy naprawdę bardzo wiele rzeczy, tak? Od właśnie promocji literatury, przez organizację różnego rodzaju spotkań. To też zależy w jakim, że tak powiem, przedziale, jeśli chodzi o działania biblioteki pracujemy, tak? Ja się na przykład też zajmuję razem z, z całym działem, jakby, w którym, w którym pracuję, zajmujemy się takim nadzorem nad bibliotekami powiatowymi, więc jakby też dbamy o to, żeby ten rozwój bibliotek, tak, oferty bibliotecznej rozszerzał się też w poszczególnych powiatach, w zdecydowanie też mniejszych placówkach niż Książnica Podlaska, tak. Moja praca jako, jako bibliotekarza bardziej, bardziej koncentruje się też na organizacji różnego rodzaju szkoleń, na szkoleniu bibliotekarzy, na pokazywaniu im właśnie różnego rodzaju pewnych innowacji, które gdzieś tam zachodzą, które, które warto gdzieś tam może w bibliotece sobie, sobie, sobie zastosować. Jutro na przykład będę prowadził takie szkolenie, dlaczego warto sobie zrobić bibliotekę w Robloxie na przykład, no nie? W przestrzeni wirtualnej, co jest takie dość, dość ciekawe i jak to bibliotekę, bibliotekę zrobić. Więc właściwie ja bym powiedział, że w ogóle dzisiaj hasło bibliotekarz to jest hasło takie wielowymiarowe i, i zależy, jakbyśmy patrzyli na, na pewne, pewne konkretne zadania, które bibliotekarz ma dzisiaj wykonywać.
W takim razie jakie działania na rzecz promocji czytelnictwa uznaje pan za skuteczne? Co dociera do czytelników? Co ich skłania do tego, żeby sięgnęli po książkę, po to, żeby przyszli w ogóle do biblioteki?
Mhm. Mhm, mhm. O, to jest, to jest bardzo jedna z, poruszyłaś teraz właściwie bardzo, bardzo ważną rzecz, bo e, ja tak osobiście jestem zwolennikiem e, takiego, bym powiedział, takiej idei może, którą gdzieś tam sobie założyłem, e, mianowicie mówienia o książce, czy może dotarcia do książki, ale bez książki. No nie, my się przyzwyczailiśmy troszeczkę do tego, że jak myślimy o bibliotece, to myślimy e, przede wszystkim o właśnie krzewieniu czytelnictwa, tak? O tym, że, że to biblioteka ma dbać o czytelnictwo. Mieliśmy e, zeszłoroczny jeszcze raport, który bardzo fajnie pokazywał, bardzo ładne wyniki zresztą, jeśli chodzi o wzrost e, czytelnictwa w Polsce. Wszyscy się tym też tak troszeczkę zachłysnęliśmy. Natomiast trzeba sobie też było postawić takie pytanie, kim w ogóle jest czytelnik, no nie? Kto to jest dzisiaj czytelnik? Bo ja wychodzę właśnie z tego założenia, że najpierw trzeba ludziom dzisiaj szczególnie, jeśli chodzi o rozwój też bibliotek, pokazywać, żeby oni najpierw do tej biblioteki przyszli, zobaczyli, co tam w ogóle jest, a dopiero później będziemy myśleć o książkach i literaturze, bo wbrew pozorom jest tak, że ludzie dzisiaj czytają bardzo dużo, tak? Wbrew tego też, co pokazują czasami te, te dane w, dane w raportach, na przykład ten obecny raport, myślę, bardzo mocno wpłynie na przyszłą pracę bibliotek w ogóle w Polsce, bo on pokazuje, że powoli to, czym w pewnym sensie karmiły się biblioteki pod kątem działalności promocyjnej, to było skupianie się na młodzieży, tak? Co zrobić, żeby młodzież przyszła do biblioteki, żeby młodzież czytała. No, raport ten, te, z zeszłego roku, jakby za dwa tysiące dwudziesty czwarty, pokazuje, że ten problem powoli przestaje być aktualny, bo młodzież czyta bardzo dużo. Właściwie młodzież dzisiaj winduje czytelnictwo w górę, razem w sumie też z seniorami, natomiast okazuje się, że mamy problem z czytelnictwem wśród osób dorosłych, chociaż to też jest takie dość ogólne pojęcie, ale na przykład wśród mężczyzn jest bardzo duży problem z czytelnictwem, tak? Więc te pewne rzeczy będą się tu na pewno zmieniać. Ja jestem takim właśnie zwolennikiem, jak powiedziałem, że żeby dzisiaj biblioteka nastawiała się na w ogóle otwieranie się w stosunku do swoich, i to jest bardzo ważne słowo w moim przekonaniu, użytkowników, a niekoniecznie czytelników, bo to też jest bardzo ważne, że moglibyśmy się tak troszeczkę w profesora Miodka zabawić tutaj i, i pobawić się językiem, że dzisiaj bardzo często właśnie w kontekście osób, które przychodzą do biblioteki, używa się coraz częściej sformułowania, że to są użytkownicy, a nie czytelnicy. I to jest bardzo ważna zmiana w moim przekonaniu przynajmniej, ponieważ ona pokazuje, że biblioteka się nie utożsamia dzisiaj stricte i wyłącznie tylko z czytelnictwem, ale właśnie z takim miejscem, do którego przychodzi użytkownik, tak? A użytkownik, tak z języka zaczerpując takiego technokratycznego bym powiedział, no to jest taka osoba, która lubi mieć kontrolę nad tym, co robi. I dzisiaj użytkownik biblioteki lubi mieć kontrolę nad treścią przede wszystkim, z jakiej korzysta, a w głównej mierze wydaje mi się, że lubi mieć kontrolę nad tym, w jakiej formie tą treść sobie, jakąś, w jakiej formie się karmi tą treścią, tak? Ja tak teraz troszeczkę się wymądrzę, uwaga, bo po, pojadę filozofią, ale, ale to jest dla mnie bardzo ważna rzecz, bo pamiętam taki tekst hiszpańskiego filozofa Ortegi y Gasseta, który napisał taki bardzo fajny tekst pod tytułem Czym jest czytanie? No nie? I ja sobie często wracam do tego tekstu dzisiaj, jakby myśląc o tym, czym jest dzisiaj czytanie i, i jakby z tego wyprowadzam sobie taką refleksję w ogóle o pracy bibliotekarzy i o współczesnej bibliotece. Mianowicie mam wrażenie, że dzisiaj czytanie to nie jest już tylko jakby obcowanie z tekstem literackim, no nie? Ale to jest coś na zasadzie w ogóle doświadczania treści, no nie? A my treści dzisiaj możemy doświadczać w przeróżny sposób. My właściwie żyjemy w rzeczywistości, która jest takim storytellingiem, bo, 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 bo treścią się karmimy non-stop i jesteśmy zalewani wręcz różnego rodzaju treściami, a biblioteka może się okazać takim miejscem, które bardzo często, że tak powiem, odsiewa ziarno od plew i jest, jest takim miejscem, w którym te, te treści są sprawdzone i są, nie są żadnymi tam fake newsami, powiedzmy. Więc jakby wydaje mi się, że to jest taka bardzo ważna rola dzisiaj biblioteki, żeby być takim miejscem, w którym właśnie użytkownik będzie sobie doświadczał tej treści, narracji, pewnych opowieści. W ogóle biblioteka jest dzisiaj dla mnie taką opowieścią, no nie? To jest taka przestrzeń opowieści, przestrzeń narracji, której możemy doświadczać w sposób, w jaki nam się tylko będzie, będzie podobało, bo, bo, bo te takie sfery narratologiczne bardzo mocno się zmieniają. Dzisiaj mamy właśnie gry planszowe, które są wykorzystywane w animacji czytelnictwa, które też sami wykorzystujemy w, w książnicy, w różnego rodzaju akcjach promocyjnych, chociażby na naszych filiach też. Później to sprzedajemy też innym bibliotekom powiatowym w ramach jakichś tam szkoleń, które będziemy prowadzić. Właśnie niedługo wybieramy się też z działem na takie szkolenia, więc no, ja mógłbym tak długo <laughs> naprawdę tutaj o tych różnych takich rzeczach związanych też w pewnym sensie z jakąś taką innowacyjnością, myślę, myślę biblioteki, bo siłą rzeczy to są placówki, które będą się bardzo mocno zmieniać, no bo też te trendy, które pokazują raporty o stanie czytelnictwa, pokazują nam, że właśnie to, czym żyliśmy do tej pory, czyli próba przyciągnięcia tych młodych ludzi, no to powoli już przestaje mieć jakby, to już się stało, w sensie tak, oni już, oni są, oni lubią też dostosowywać ofertę biblioteczną do swoich potrzeb. Biblioteki też bardzo często wychodzą w stronę młodzieży na takiej zasadzie, że angażują w ogóle młodych ludzi do tego, żeby współdziałali w budowaniu takiej oferty, oferty bibliotecznej. Natomiast właśnie te raporty pokazują, że zaczynają mieć, nie jako biblioteki, tylko w ogóle, tak, w społeczeństwie, problem z czytelnictwem wśród, wśród mężczyzn, wśród dorosłych mężczyzn i myślę, że to, to gdzieś tam powoli będzie jakieś takie, nie wiem, no, nowe trendy, nowe rozwiązania też promocyjne wymuszało na, na bibliotekach.
Zastanawiam się, czego można życzyć z okazji Dnia Bibliotekarza większych półek?
<laughs> <laughs> No to jest, to jest dobre życzenie, myślę, bo, bo półki się kurczą niestety, książek, e, książek przybywa. Ja myślę, że warto życzyć jest też e, dobrych, fajnych, otwartych czytelników, e, bo my też nie jesteśmy w stanie czytać w myślach, więc liczymy też na otwartość wszystkich, którzy do nas, do nas przychodzą, e, a my zawsze znajdziemy czas na to, żeby, żeby pogadać, jak nie o literaturze, to o filmie, serialu, grach wideo, kto, kto co lubi.
Z okazji Dnia Bibliotekarza przybliżyliśmy dziś jeden z zawodów, który choć często kojarzony głównie z książkami, obejmuje znacznie szerszy zakres działań. Wszystkim bibliotekarzom życzymy no chyba dobrej codzienności w pracy i możliwości realizacji tego, co uważają za potrzebne i wartościowe. Doktor Sebastian Kochaniec był dziś naszym gościem. Bardzo dziękuję za przybycie do studia Radia Jard.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
Gość Radia Jard.